Cześć, rozwiążemy sobie zadanie z arkusza dodatkowego dwa tysiące dwudziestego z lipca. Mamy tutaj doświadczenie z opisem, prawda? Sporządzono wodne roztwory siarczanu cztery potasu, czyli mamy K dwa S O trzy oraz, prawda, i to jest roztwór wodny, to sobie też tu napiszemy wodę może oraz K dwa S O cztery o takim samym stężeniu. No i rozlano jeden z nich do oznaczonych próbek. Do trzech oznaczonych próbek, drugi do próbek oznaczonych numerem dwa. Ok. Czyli tu mamy jeden jest w numerze jeden, drugi jest w numerze dwa. Zadaniem uczniów było zidentyfikowanie roztworu. Trzech uczniów zaprojektowało sobie doświadczenie, no i tu mamy opis. No i co możemy tutaj zrobić? Tutaj możemy, no zastanówmy się, co to było czym, prawda? No to najpierw dodano kwas solny i w takim razie w probówce jeden nie zaobserwowano zmian, prawda? No, jak wiemy, no H C L, jeżeli dodamy sobie do takiego roztworu, powiedzmy do ich mieszaniny, czy tam nawet, no może nie do mieszaniny, ale do oddzielnych roztworów, dodamy sobie H C L, to tutaj mamy stopień utlenienia minus jeden, w związku z tym no już niżej nie zejdzie, prawda? Czyli on się może tylko utlenić, czyli druga substancja musi móc się zredukować, żeby jakakolwiek reakcja zaszła. No to stopnie utlenienia tutaj mamy szósty, tutaj mamy czwarty, no to jak to się zredukuje, no to siarka też jest już na swoim najwyższym, tutaj szóstym stopniu utlenienia, więc no nie może już pójść wyżej, tak? Czyli to na pewno nie jest ten roztwór. E, natomiast e, będzie to ten roztwór, bo w takim razie aniony S O trzy dwa minus mogą przejść na aniony S O cztery dwa minus, no gdzie zmienia się ten stopień utlenienia e, siarki na wyższy, prawda? Czyli e, no i gazem o ostrym zapachu e, musi być S O dwa. Mamy z takim ostrym gazem. Co tu jeszcze mamy? W probówce dwa teraz sobie zobaczmy, czyli tak, na zielono sobie probóweczkę dwa, teraz może tą, znaczy ucznia jeden, teraz ucznia dwa. Ok, no to tutaj dodał sobie manganianu, czyli uczeń dwa zrobił tak, że dodał manganianu siedem potasu, czyli K M N O cztery.
No i zaobserwował, że przyjął fioletowe zabarwienie. No to jest ogólnie kolor, prawda, tego związku w roztworach, więc, yy, więc yy, no i stopień utlenienia też możemy sobie tutaj napisać. Tutaj mamy siódmy, czyli się może tylko i wyłącznie zredukować. W związku z tym yy, musi drugą substancję móc utlenić, czyli znowu nam pasuje tutaj yy, ten roztwór drugi, prawda? I powstał brunatny osad, a brunatnym osadem jest M N O dwa oczywiście. Ok, no i w takim razie mamy jeszcze ostatni. O, może niech będzie, no żółtego to nie będzie widać, niech będzie czarny. Yy, alkoholowy roztwór fenolftaleiny nie zaobserwował zmian, no bo to sól obojętna, prawda? Yy, czyli tu mamy jedynkę. No i w tym drugim, na malinowo, jest to sól zasadowa. Jakby nie patrzeć, mamy mocną zasadę ze słabym kwasem, także no, pasuje nam to do dwójki. No i teraz, jak już y, zastanowiliśmy się, co jest czym, uzupełnij opis sformułowany przez ucznia dwa, czyli ten z manganem. Ok. No to tu mamy mangan na siódmym, no to on może się tylko zredukować, więc wywoła utlenienie innej substancji. Oczywiście z probówki dwa, jak ustaliliśmy. Jednym z produktów reakcji jest tlenek manganu cztery. No i to wszystko w tej części. Teraz kolejna, e, kolejna, prawda? Tutaj w celu odróżnienia trudno rozpuszczalnego produktu od pozostałych składników należy zastosować, znaczy musimy M N O dwa odsączyć, jest po prostu osadem. Ok. No i tutaj mamy tak, mamy napisz w formie nowej skróconej równanie reakcji w probówce dwa, czyli to jest manganianem. Czyli mamy tak, aniony M N O cztery minus, no i mangan tutaj przechodzi na M N O dwa i teraz zrobimy sobie to na stopniach utlenienia, czyli tak jak robiliście w szkole. Już wielokrotnie tutaj e, robiłem bez tego wcześniej, także może dla odmiany napiszmy sobie tu stopnie utlenienia. Tu mamy siódme, tu mamy czwarte, różnica trzech elektronów i tu jest większy. Więc tutaj dopiszemy sobie trzy elektrony. No i mamy, tutaj mamy trzy minus, tutaj mamy jeden minus, prawda, razem. No, możemy sobie jedynkę postawić. Razem mamy cztery minusy, czyli musimy tu postawić cztery O H minusy.
No bo mangan, manganian siedem, anion manganianowy siedem właściwie, no ma te właściwości takie, że w środowisku obojętnym, ale no, produktami jest wodorotlenek, jeden z jednym z produktów, więc no, w środowisku tak czy siak musimy e, użyć tutaj zasadowego, żeby dobrać te współczynniki. No i jak już wpisaliśmy sobie i ładuneczki nam się zgadzają po obu stronach, no to liczymy sobie tleny. Tu mamy cztery tleny, tu mamy dwa, no to razem sześć, tu mamy cztery, więc różnica dwóch, czyli dopiszemy sobie tutaj dwie wody. No i to tyle. Eee, następnie, co to miało być? O, no tak, dobra. Aniony S O trzy dwa minus na S O cztery dwa minus. No i stopnie utlenienia, no to cztery to sześć, więc dwa elektrony po tej stronie. dwa, no większy ładunek, różnica dwa, czyli razem tu mamy cztery minusy po stronie prawej, tu mamy tylko dwa, e, więc dopiszemy sobie dwa O H minusy. No i policzymy znowu tleny. Czyli tu mamy dwa i tu trzy, to razem pięć, tu mamy cztery, więc dopisujemy jedną wodę celem uzupełnienia. No i tutaj chyba tyle. Tak jest. Dobrze. E, czyli tak, mieliśmy w próbów uczeń jeden e, równania reakcji z jonami S O trzy dwa minus, czyli to jest, napiszemy S O trzy dwa minus, e, i uczeń tutaj zrobił uczeń jeden, tak? Ok. No to mamy tak, aniony S O trzy dwa minus e, w reakcji z naszym H plusem pochodzącym z kwasu solnego, prawda, da nam tak naprawdę, moglibyśmy napisać H dwa S O trzy, natomiast on nie istnieje w powstających roztworach, na pewno też znajdziecie to na Wikipedii, więc wpiszemy sobie w ten sposób po prostu to nasze H dwa S O trzy. No i dobierzemy oczywiście tutaj współczynniki, czyli tu wstawimy dwójeczkę. No i mamy równanie reakcji zachodzące w probówce dwa, czyli właśnie z tymi tutaj drobinami przez ucznia jeden. No, tutaj mamy drobny błąd, uczeń trzy jest napisany, to może dopiszę tutaj też uczeń trzy i napiszemy, no bo uczeń, znaczy nie, no to już był jeden z uczniów, tak, który to miał mangan, drugi. No to chodzi oczywiście o ucznia trzeciego, to po prostu skreślimy. Nie będziemy przepisywać tego.
I tutaj miało być, roztwór zabarwił się na malinowo. No to e, oczywiście chodzi o e, równanie reakcji hydrolizy, prawda, czyli aniony S O trzy dwa minus, czyli ta słabsza część tego elektrolitu w reakcji tutaj z wodą, powiedzmy, powinny nam dawać H dwa O. Tym razem napiszemy razy S O dwa. W ten sposób unikniemy skracania do tej wody stronami. Jak to napiszę, to też jest ok, tylko żeby tego nie zapomnieć, prawda? Żeby tego nie skrócić czasem z rozpędu, czy tam z nieuwagi. No i teraz jeszcze tutaj aniony O H minus pochodzący z powstającego K O H wodorotlenku naszego tutaj. Zresztą można wywnioskować, że tu mamy minus po lewo, no tutaj też trzeba będzie go wpisać. No i najpierw ładunki, żeby się zgadzały, więc wstawiamy tutaj dwójkę, żeby było tyle samo minusów. No i teraz policzymy sobie wszystkie wodory. Tu mamy dwa wodory, tu dwa, tu cztery, więc tu dwa. No i mamy całe zadanie rozwiązane. Mam nadzieję, że znaliście te właściwości generalnie. No, taka dość podstawowa wiedza, także tak to wygląda. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film się przyda. No i zapraszam na inne moje filmy.